Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maranata. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Oto słowo Pańskie. Kolejny dzień naszego adwentowego zadumania, naszej adwentowej refleksji prowadzi nas ku Słowu Bożemu i także do planu Bożego, który każdemu z nas został przygotowany przez Opatrzność Bożą. Dwoje ludzi, obraz dwóch mężczyzn, którzy budują dom. Jeden z nich zatroszczył się bardzo o to, co jest pod ziemią, o fundament, o stabilność tego domu, o bezpieczeństwo domowników. Natomiast ten drugi trochę przeakcentował swoją budowę i zatroszczył się bardziej o to, co jest widoczne na zewnątrz, co jest widoczne dla ludzkiego oka. Jak kończy się ta historia, dobrze wiemy. Kończy się w jednym z przypadków tragicznie. Zabrakło fundamentu. Czym w naszym życiu jest ten fundament? Na to odpowiada nam dzisiaj Ewangelia. To jest wierność Bożemu Słowu. To jest wypełnianie Bożego Słowa, Bożego planu wobec nas. To jest kroczenie drogą przykazań. Czasem mi się wydaje, że my mamy taką swoją wizję chrześcijaństwa, że to wszystko jak najbardziej, że Pan Jezus, że Duch Święty, że jest Kościół, jest papież, że to wszystko jak najbardziej tak, jest składka w niedzielę, jest modlitwa, jest Eucharystia, jak najbardziej.
Ale gdzieś tam w głębi okazuje się, że mamy trochę inną wizję swojego domu, swojej rodziny, bo przecież ja mam rację, bo przecież ja wiem najlepiej, jak być powinno. I to wszystko sprawia, że my pozornie mówimy Panie, Panie, ale w rzeczywistości to mówimy Panie Boże, ale ja jednak mam trochę swoją wizję świata i trochę musi także pozostać tego mojego obszaru, na którym ja poruszam się sam, a ty najlepiej, żebyś tam nie zaglądał. I bardzo często pojawiają się tacy, którzy potrafią się uśmiechać, chodzić do kościoła, składać ręce, jak najbardziej być ułożonymi ludźmi, a w domach, w zakładach pracy dzieje się wielka tragedia, ponieważ zupełnie nie da się z tymi ludźmi żyć. To jest właśnie to owo Panie, Panie, ale nie wypełnianie Bożego Słowa. To jest tylko jeden kierunek do Pana Boga, ale Pan Bóg już do mnie najlepiej, żeby nie mówił. Adwent jest dobrym czasem, aby przyglądnąć się temu, czy każda dziedzina mojego życia jest podporządkowana Bożemu prawu. Czy ja nie mam przypadkiem swojej wizji moralności, rodziny, interpretacji przykazań. Jeżeli tak odkryjemy, to dobrze, to bardzo dobrze. To znak, że zaczęliśmy się troszczyć nie tyle o ten dom widoczny, ale o fundament, który jest we mnie, który czasem trzeba mocno przeorać, żeby go wzmocnić i żeby zacząć żyć pełnią życia. Chodźmy, bo wiele takich momentów czeka nas dnia dzisiejszego, aby odkryć świt Bożego Miłosierdzia.